Cześć, tutaj Daria. Dzisiaj pokażę Wam wszystkie moje shorthairy. Moim pierwszym shorthairem, jakiego kiedykolwiek zdobyłam, jest ta shorthairka. Dostałam ją od mojej młodszej siostry na urodziny, gdy jeszcze wtedy nie wiedziałam, że shorthairy są tak popularne. Po prostu mi się podobało. Moją drugą shorthairką jest ta. Wymieniłam się za nią z koleżanką z klasy. <laughs> Bardzo długo ją o nią prosiłam, nie chciała się wymienić, bo to był jej pierwszy pet shop. Musiałam oddać za nią tak około chyba 6 pet shopów. Moją trzecią shorthairką jest ta. <laughs> Zdobyłam ją dokładnie tego samego dnia, co tą drugą shorthairkę, bo tą dostałam od mojej młodszej siostry. Moją czwartą shorthairką jest ta. Dostałam ją od mamy, bo kupiła ją w komisie. Naprawdę jakoś tak tanio kosztowała, nie wiem ile. Niestety ta shorthairka jest zniszczona, bo jak ją dostałam, to była biała, ale mama poradziła mi myć pet shopem mleczkiem takim do mycia wanny. No i niestety po prostu to niszczy pet shop, ja o tym nie wiedziałam i teraz żałuję tego. Moją piątą shorthairką jest ta. Wymieniłam się za nią z moją przyjaciółką. Niestety jest bardzo zniszczona, na przykład ogon ma bardzo starty, ale i tak ją lubię, bo była moim marzeniem, a to nie była wina tej mojej przyjaciółki, bo ona dostała od jakiejś tam koleżanki ją i po prostu już była taka zniszczona. Moim szóstym shorthairem, bo <laughs> tym razem to jest chłopak, mój jedyny. Dostałam go od taty na Dzień Dziecka, bo miałam dostać pewnego bigla, ale niestety ktoś go wykupił. Bardzo mi było smutno i ten shorthair był za drogi, ale w końcu namówiłam tatę i tata mi go kupił.
Moją siódmą shorthairką jest ta. Dostałam ją od mojej mamy i ta shorthairka też była z komisu, tak jak moja czwarta. No i zanim ją dostałam, w ogóle nie wiedziałam, że jest taka shorthairka i byłam zdziwiona, że jest taka. I wcześniej nie lubiłam pet shopów z brokatem, ale uważam, że ta shorthairka jest bardzo ładna. A teraz moja ósma shorthairka, z której chyba co najbardziej się chyba cieszę, że ją zdobyłam, bo zawsze o niej marzyłam. O, tak. Zawsze ją chciałam kupić na Allegro albo gdziekolwiek. W ogóle jakoś ją zdobyć. Ale nigdy nie mogłam i bardzo mi było smutno, że nie mogę jej zdobyć. I pewnego razu moja młodsza siostra znalazła ją w Tesco, w saszetce. Czy w sensie, że tak wymacała, bo można, jak się dotyka, to można poczuć kształt pet shopa. I naprawdę nadal nie wierzę, że ją mam. Tak się cieszę. Moją dziewiątą shorthairką jest ta. Na początku, gdy widziałam ją w pewnym filmie z pet shopami, bardzo mi się nie podobała. Myślałam, że ta shorthairka jest po prostu brzydka. Ale potem nagle jakoś mi się spodobała i bardzo chciałam ją zdobyć. Ale dla mnie była za droga na Allegro i było mi smutno, że nie mogę jej kupić, ale no i widziałam ją zwykle w cenie jak może 80 zł, a pewnego razu zobaczyłam ją za 45, więc ją kupiłam. Moją dziesiątą i jak na razie najnowszą shorthairką jest ta. Na początku może mi się podobała, ale była mi tak jakby obojętna. Ale potem po pewnym filmie LP, który nagrała LPS Hanna, bardzo mi się spodobała i chciałam ją mieć. No i chciałam ją kupić na Allegro, ale potem okazało się, że moja koleżanka z klasy mogła się ze mną wymienić za nią. I jestem jej bardzo wdzięczna, bo nie musiałam pieniędzy wydawać i czekać na tą paczkę, tylko od razu się wymienić. A w sumie to ona jest w bardzo dobrym stanie, więc jest naprawdę nie jest źle. Mam nadzieję, że zdobędę więcej shorthairów, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych kształtów pet shopów. Jestem bardzo dumna z mojej kolekcji shorthairów. No i dziękuję za oglądanie. Pa!